Czy ty jesteś raczej taką zimną kobietą?
Tak, ja się tak nazywam, Ice Woman, no tak, ale jestem bardzo gorąca, wiesz, dlatego wszyscy mówią, słuchajcie, ja mam taką energię, mam energię? No, ja mam taką energię, że muszę się schładzać, no po prostu.
Dowiedziałem się, że grasz w spektaklu, nowość, nowy spektakl na deskach teatralnych w całej Polsce. Wpadka.
Wpadka, słuchajcie, to jest spektakl, który ma dużo wpadek, ale bardzo śmiesznie, komediowo, życiowo zakończonych i wszystko jest dobrze na końcu oczywiście. To jest spektakl...
Fajnie, że zdradziłaś zakończenie.
No słuchaj, ale to jest komedia, więc kochani, przyjdźcie, na pewno nie ma się czego obawiać.
<laughs> Ale
Będzie dużo śmiechu i dużo zabawy. Chciałam powiedzieć ważną rzecz, że to jest prapremiera w Polsce sztuki Wpadka, napisanej przez Michała Molkę i przez Macieja Kowalewskiego. Maciej Kowalewski to też reżyseruje. Wspaniały reżyser, zakochany w swoich aktorach, więc to super jest próbować, kiedy tak <laughs> reżyser też tak jest taki bardzo empatyczny do aktorów i
to jak w telewizji z producentem albo producentką. Jak cię kocha, to łatwiej.
<laughs> łatwiej, bo to jest spektakl o miłości, więc tam jest dużo miłości. Słuchajcie, dla mnie też jest to prapremiera wspólnego występu na deskach teatralnych z Anną Marią Sieklucką, z Karoliną Chapką, z Krzysztofem Wieszczkiem między innymi, z Michałem Pirugiem wspaniałym, który nam robi wspaniałe choreografie i gra mojego partnera w tym spektaklu.
No z Michałem Pirogiem chyba jeszcze. No.
Nie mogę się doczekać.
Ale historia, ale historia. No dobrze, ale skoro tytuł jest Wpadka,
<laughs> Trochę zdradzam.
to zobowiązuje mnie to do zapytania, a jakie tobie do głowy przychodzą twoje wpadki?
Moje wpadki. No ja mam wpadek mnóstwo. Nawet dzisiaj z rana miałam przyjechać dużo wcześniej. Nie wiem, czy wiesz.
Tak, to prawda, zestresowaliśmy się przez ciebie, ale też zostawmy w kulisach.
No ale słuchaj, nie, bo Mikołajki dzisiaj, a przecież ja mam trójkę wspaniałych dzieci i musiałam jakoś Mikołaja zadzwonić, bo nie przychodził, no i w końcu przyszedł.
I co, w Mikołaja wierzą?
No także musiałam trochę poczekać w domu na tego Mikołaja.
A tak się zastanawiam, czy zaliczając wpadki, będąc osobą publiczną, dłużej człowiek dochodzi do siebie potem.
Wiesz co, im człowiek starszy, tym szybciej dochodzi do siebie, tak mi się wydaje. Im młodszy, tym dłużej, bo bardziej rozmyśla. A już człowiek starszy to nie ma czasu troszkę. Wiesz, ja mając tyle rzeczy do zrobienia, obstawiając tutaj dom cały, dzieci, mam teraz mnóstwo właśnie pracy. Jestem, no, <laughs> można powiedzieć, w piku takim swoim, no bo tak w ubiegłym roku skończyłam 40 lat. I zawsze się tak mówi wszędzie, że och, kobieta, to się dopiero zaczyna życie. Więc u mnie się dopiero zaczyna i naprawdę, słuchaj, wczoraj coś tam się stresowałam, też gdzieś tam jakąś wpadką, ale już dzisiaj nie pamiętam, idę dalej, bo dzisiaj mam kolejne jakieś rzeczy do zrobienia. Więc w ogóle nie rozmyślać, co było wczoraj, tylko żyć tu i teraz. Do tego każda wpadka to jest dla nas lekcja życiowa.